Każda chwila, każdy moment, każda radość, każdy zachwyt i każda nasza uwznioślona myśl, każda emocja wylatująca pod niebiosa ma swoją niesamowitą wartość niezależnie od tego, co się czai za rogiem losu i że nawet jak wiemy, że coś się czai, to i tak te przepiękne chwile trzeba chwytać garściami i przytulać do siebie. Był dość upalny letni dzień w połowie lat dziewięćdziesiątych ubiegłego wieku. Jechałem autobusem sto siedemdziesiąt pięć od lotniska Okęcie w kierunku centrum i na przystanku przy ulicy Hynka, przy skrzyżowaniu z Hynka, wsiadła do autobusu i usiadła na wolnym miejscu koło mnie młoda, śliczna, taka można powiedzieć o lekko uwznioślonej twarzy, a jednocześnie przekornej, filuternej e, dziewczyna oczywiście. E, ja akurat byłem dosłownie po przekroczeniu tej bariery czterdziestu lat. Byłem od chyba roku albo dwóch czterdziestolatkiem. I ta dziewczyna siadła koło mnie, wyciągnęła z takiej torby, właściwie torboplecaczka wyciągnęła koło notatnik, rozłożyła i zaczęła szkicować. Zaczęła kończyć jakieś szkice kwiatów, jakichś twarzy. I muszę powiedzieć, że były to szkice bardzo takie e, delikatne, a jednocześnie bardzo skomplikowane. Widać było, że e, dziewczyna ma niesamowity talent, ma wyczucie formy, ma wyczucie e, ekspresji. E, pamiętam, że w latach siedemdziesiątych w tygodniku Szpilki ukazywały się rysunki takiej świetnej moim zdaniem rysowniczki pani Spychalskiej. To jeśli miałbym porównywać to, co widziałem w tym kołonotatniku tej dziewczyny z tymi rysunkami sprzed iluś tam lat, to mógłbym powiedzieć, że są bardzo bliskie. Bardzo mnie to zaciekawiło. Zapytałem, skąd u niej taka pasja, czym się zajmuje. No więc rozpoczęliśmy taką miłą rozmowę.
Zaczęła mi opowiadać, że rozpoczęła studia, ale musiała je przerwać, że rozpoczęła studia na architekturze, ale niestety musiała wziąć urlop dziekański ze względu na sytuację swoją zdrowotną. I yy, powiedziałem, że no, moim zdaniem ma talent, że to nie są jakieś takie kalki, które często widać w rysunkach, wówczas widać było w rysunkach nastolatek kalki z jakichś tam kreskówek, postaci z jakichś filmów czy z jakichś komiksów. Nie, że, że tutaj właśnie jest jakaś i własna obserwacja, i forma, i, i po prostu jest w tym pewnego rodzaju poetyka. Bardzo się ucieszyła i powiedziała, że właściwie ona to tak robi dla siebie, że to jest jej taki, jakby to powiedzieć, sposób odreagowania na to wszystko, co, co się z nią dzieje, a jednocześnie, że sama jakby zanurzając się w tych swoich rysunach, rysunkach, w tych gąszczach kwiatów, lian jakichś dziwnych, powyginanych postaci kobiecych i męskich, że ona sama wędruje przez ten swój świat i to jest jej świat równoległy. Zapytałem, czy, czy nie sprawię jej przykrości, czy może mi powiedzieć, dlaczego właśnie ten urlop dziekański, dlaczego, co się stało. A ona powiedziała, że od paru lat choruje na taką ciężką chorobę Creutzfelda, o ile dobrze pamiętam, i że co pewien czas musi wylądować w szpitalu, gdzie jedyną metodą, żeby ona mogła dalej funkcjonować, dalej żyć, to jest po prostu usunięcie jej, operacyjne usunięcie jakiegoś kolejnego odcinka jelit, gdzie dzieją się jakieś niedobre rzeczy, jakieś ropiejące stany zapalne, że gdyby tego nie zrobiono, to już jej na tym świecie by nie było. No ale że ma problem z tym, że niestety e, chodzi z takim woreczkiem, e, tak zwaną stomią i po prostu e, no jest to jakiś taki, e, taka przeszkoda w jej życiu codziennym, ale nie tylko życiu codziennym, e, ale również intymnym, bo po prostu Po pierwszym takim zabiegu, kiedy założono jej tę stomię, to jej chłopak, z którym chodziła, z którym właściwie byli bardzo silnie związaną parą, byli w sobie bardzo zakochani, on po prostu jakby nie mógł tego tolerować, coś go odrzucało, ta fizyczność jej zmieniona była po prostu dla niej, dla niego, jej fizyczność zmieniona była dla niego taką barierą, która uniemożliwiała mu jakiś, jakąś bliskość intymną i przestali. I zapytałem ją, jak sobie w związku z tym teraz radzi, czy, czy, czy potrafi znaleźć sobie partnera, mężczyznę, czy, czy partnerkę, która by te jej, że tak powiem, ten jej stan aktualny zaakceptowała. Bo i powiedziałem jej to wprost, że jest piękną dziewczyną, jest po prostu wspaniale, ma wspaniałą figurę, przepiękne oczy, piękną twarz, niesamowite takie burzliwe, kasztanowo-rudawe włosy na głowie. I y, powiedziała, że, że uczyniła kilka prób, y, kilka razy próbowała nawiązać jakieś związki z chłopakami i zawsze w momencie, kiedy dochodziło do jakichś chwil intymnych, to, to się okazało, że, że nie, że, że, że oni tego nie akceptują, że to nie jest dla nich yy, jakby barierą, którą są w stanie pokonać, żeby być z nią blisko. Że nawet jeżeli wcześniej uprzedzała y, swoich partnerów, swoich jakby wybranków, że coś takiego właśnie y, ją dotknęło, że coś takiego ma i niby oni się na to, że tak powiem, godzili, jakby stwierdzali, że nie, no nie ma problemu, wszystko okej i tak dalej, to w momencie, kiedy przychodziło do tej bliskości, to nagle okazywało się, że problem jest, że nie ma akceptacji dla tego, że do, dla takiej sytuacji, kiedy ktoś ma jakąś ułomność, trudność fizyczną. I mówię, słuchaj, ale no, czy przynajmniej raz udało ci się znaleźć kogoś, kogoś, kto, kto jest w stanie to, yy, tą barierę pokonać, a może inaczej, może ty, może właśnie twój, twój uśmiech, two, twoja, twoja inteligencja, twoje ciało, poza tym nieszczęsnym woreczkiem są dla niego tak ważne, że, że, że to właśnie ten efekt tej choroby przestaje być istotny, przestaje być barierą. I powiedziała mi, że właśnie w tej chwili jest bardziej szczęśliwa niż kiedykolwiek, nawet w czasach, kiedy jeszcze nie była zdiagnozowana ta choroba, kiedy jeszcze nie było pierwszej operacji. Mianowicie bardzo lubi jeździć na łyżwach, uwielbia i chodzi na takie lodowisko warszawskie Torwar w dniach, kiedy właśnie są ślizgawki. I na tym Torwarze poznała chłopaka, z którym razem jeździ tam na łyżwach. Przyznała się, że kiedyś chodziła do takiej no, szkółki łyżwiarstwa, a to jeszcze gdzieś tam dawno, na początkach podstawówki, do szkółki łyżwiarstwa figurowego, ale później zrezygnowała z tego, natomiast sporo, sporo umiejętności z tego okresu czasu jej e, utrwaliło się, zostało i, i że z tym chłopakiem, mimo że on e, nie jeździ na figurówkach, <laughs> tylko jeździ na łyżwach hokejowych, że oni właśnie na tym lodzie znaleźli jakieś wspólne, wspólne bycie razem, wspólny język, że starali się jeździć, ona pokazywała mu swoje umiejętności, on jej swoje, że jeździli w parze, że on się przed nią popisywał i coraz bardziej, coraz bardziej właśnie na tym lodzie, <laughs> czyli ten lód, zimny lód przestawał być barierą, był właśnie tym gorącym łączem między nimi. Ta, ta fizyczność bycia razem w wysiłku, w, w sporcie, w dynamice tego, co się dzieje na lodowisku, zbliżała ich coraz bardziej i w końcu się umówili na jakąś randkę poza Torwarem. Poszli do takiej kawiarenki niedaleko Parku Agrykola, niedaleko Torwaru, że tam sobie siedli, porozmawiali, że on powiedział, że bardzo, bardzo mu się podoba, że chciałaby, żeby, chciałby, żeby ona była e, jego dziewczyną, czy chciałaby z nim chodzić. I ona powiedziała, że tak, tylko że musi go ostrzec, że, że w jej życiu są różne właśnie takie porażki, które wynikają z tego, że choruje na tę nieszczęsną chorobę Creutzfeldta Jacoba czy Jakoba, nie wiem jak się dokładnie wymawia, ale że w każdym razie co jakiś czas ląduje w szpitalu i muszą jej usuwać jakiś kolejny kawałek jelit i niestety, że od pewnego czasu nie po prostu jej takim nieodłącznym towarzyszem jest taki woreczek, który przy sobie nosi, nawet w sytuacjach. I on rzeczywiście, tak jak powiedziała, na początku był troszkę tym zdziwiony, a potem powiedział: słuchaj, ale ja, ja ciebie chcę niezależnie od tego woreczka. No wiesz, no może być tak, że, że, że rzeczywiście no, się przestraszę tego woreczka, ale, ale ja ciebie chcę. Ty mi się bardzo podobasz. Ty mi się podobasz, bo ty jesteś taka, jaka powinna być jakby w moich wyobrażeniach moja dziewczyna. I wie pan co, tak mi powiedziała, umówiliśmy się na randkę, na pierwszą randkę z chłopakiem w moim domu. Po prostu powiedziałam mojej mamie, że chcę, żeby chłopak, który mi się podoba, przyszedł do mnie do domu i razem ze mną, jeżeli to się uda, spędził noc. I moja mama, która zawsze była niesamowicie rygorystyczna, zawsze stawiała jakieś ograniczenia co do obecności chłopaków, mężczyzn w naszym domu, a mama od dłuższego czasu wychowuje mnie sama. Tym razem moja mama się zgodziła i powiedziała tak, jak najbardziej, niech przyjdzie, niech przyjdzie, ja po prostu wyjdę, umówię się ze swoją koleżanką i po prostu zostawię wam mieszkanie dla was. Spróbujcie, może rzeczywiście to jest coś, co jest ci pisane. I wie pan co? Jestem bardzo szczęśliwa. Wszystkie inne randki przedtem były gdzieś na cudzym terenie, na gdzie ja też czułam się skrępowana i jakby nie miałam oswojonego takiego miejsca. A tutaj przyjęłam tego mojego chłopaka, no powiedzmy, że ma na imię Michał. Przyjęłam Michała i powolutku, powolutku, bo to nie było coś takiego, że się rzuciliśmy na siebie, że yy, dziki seks, ogień w oczach, ubranie. Nie, po prostu było bardzo powolutku, gest za gestem, coraz większe odkrywanie siebie, fizyczne odkrywanie. I, i zostaliśmy kochankami. Zaczęliśmy się kochać. I zapomniałam o tym woro- woreczku i on też, też na ten woreczek jakby nie zwracał uwagi. I w tym momencie, kiedy ona to powiedziała, ja zauważyłem, że wszyscy ludzie, którzy siedzą w miarę blisko nas, w tym albo stoją w tym sto siedemdziesiąt pięć, patrzą na nas jak po prostu na, na zjawisko. Mają wytrzeszczone oczy, otwarte usta, są nachyleni do przodu i, i chłoną to, co słyszą, bez, też byłem tym zdziwiony, bez słowa jakiegoś komentarza, że to bezwstydne, że to jakieś, że co ona opowiada, co... Nie, widziałem po prostu, w wielu oczach widziałem zachwyt. Widziałem coś takiego, że ktoś w taki sposób, w takim miejscu się aż tak bardzo obnaża i, i pokazuje swoje, swoje szczęście, swoje prawo do szczęścia. I mówię, i co, dalej jesteście razem? A ona mówi, tak, jest naprawdę bardzo wspaniale. A za dwa dni idę do szpitala na szaserów, na kolejną operację. I jest mi tak bardzo smutno, że y, Michał właśnie jutro wylatuje, bo udało mu się dostać y, na studia w Danii i jedzie tam na jakąś taką rozmowę czy obóz kwalifikacyjny. W każdym razie nie wiem dokładnie, ale, ale musi tam polecieć na dwa tygodnie i akurat go wtedy nie będzie. A ja mówię, ale rozumiem, że, że, że będziecie w kontakcie. Ona mówi, no tak, oczywiście, ale no ale, ale wie pan, jak to jest. No lepiej jak ktoś trzyma mnie za rękę. Ja mówię, wiesz co, a lubisz czytać? A ona, oczywiście, pożeram książki. A ja pytam, jakie? Kryminały, takie powieści dla kobiet, jakieś komedie romantyczne, coś takiego. Owszem, to też moja mama czyta kryminały, ale ja bardzo lubię literaturę latynoamerykańską. Ja mówię, wiesz co, mnie wprawdzie nie będzie w, w najbliższych dniach w Warszawie, ale mój syn, który jest, przypuszczam, może troszeczkę starszy od ciebie, a może jest twoim rówieśnikiem, yy, może ci po prostu przyniesie parę książek do tego szpitala, jak już będziesz po operacji, żebyś miała co czytać. Ona mówi, oczywiście, jak najbardziej zapraszam. Ja mówię, no to w takim razie, jeżeli byś była tak uprzejma i yy, zostawiła mi swój numer telefonu, ja zostawię tobie swój numer i podam ci zaraz numer mojego syna, żebyś wiedziała, kto w razie czego dzwoni i chce się z tobą umówić. To myślę, że to, że to byłby taki trochę maleńki prezent na to, żeby cię lepiej podtrzymać po tej operacji, żeby cię podtrzymać na duchu, podnieść twoje samo. A ona powiedziała, że na to, że bardzo jest jej to potrzebne, ponieważ ta operacja jest prawdopodobnie operacją jej albo ostatniej, albo przedostatniej szansy i nie wie, bardzo się boi. Nie chcę o tym mówić, o tym swoim lęku, ale że bardzo się boi, jak ona przebiegnie. I słowa dotrzymałem. Wysiadła z autobusu na przystanku przy hotelu Forum. Ja pojechałem dalej. Później przekazałem ten numer mojemu synowi. On się z nią umówił, pojechał do szpitala na Szaserów. Zawiózł jej trzy książki, jeszcze jedną książkę, już nie pamiętam tytułu, ale który, którą wybrał na podstawie mojego opowiadania sam z siebie. I po jakimś czasie przedzwoniłem na numer, który mi zostawiła. A muszę powiedzieć, że przed wizytą mojego syna u niej dzwoniłem i poinformowałem ją, że, że syn przyjdzie, że się zgodził, że przyniesie jej te książki, że ona powiedziała, że czeka, że właśnie jest w tej chwili, że tak powiem, dzień ma przygotowania przed operacją i wiem, że syn był, że jej zostawił te książki, tak jak wspominałem. I za jakiś czas, nie wiem, może to było trzy tygodnie później, może miesiąc później, zadzwoniłem raz, zadzwoniłem drugi i za każdym razem słyszałem komunikat, nie ma takiego numeru. Mimo iż mogłem, mimo iż yy, jakby byłem w stanie sprawdzić, czy ta dziewczyna przeżyła tę operację, czy też nie, czy żyje, czy też nie. Nie chciałem tego robić, nie chciałem tego sprawdzać. Ona i jej rysunki, i jej radość łyżwiarska, jej, jej historia bliskości z jej łyżwiarzem hokeistą, niech żyje w mojej pamięci po wsze czasy. Ja chcę, żeby ona żyła dalej i dalej. Niech ona dalej śmiga po tym lodzie i kręci piruety, bo wiem, opowiadała mi, że potrafi to robić. Pięknej tafli nie zna, pięknej tafli. Niech ci szczęście, miłości, łatwości przesuwania się po przestrzeni, po błyszczącej tafli zawsze sprzyja. Nieważne, czy tu, czy gdzieś tam, czy gdzieś tam w czasie, we wszechświecie, w jakiejś czasoprzestrzeni, w której możliwe, że wędrujemy. W mojej pamięci i gdzieś tam żyj wiecznie. Cieszę się, że Cię spotkałem w tym sto siedemdziesiątym.